Co powstanie w miejscu Flory?
Często wracamy do tego, co było kiedyś, a po drodze ktoś zepsuł.
Konkurs z wartościowym przekazem.
Chcieliśmy, żeby we własny sposób, własnym spojrzeniem pokazali nam, jak oni to widzą.
Warto wspierać naszych.
Potrzebujemy Was, jak zawsze.
Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na serwis informacyjny. Mieszkańcy Jeleniej Góry zastanawiają się, co powstanie w miejscu po byłym targowisku Flora. Prezydent Jerzy Łużniak uchylił rąbka tajemnicy i zdradził dziennikarzom, jakie plany co do tego miejsca mają władze naszego miasta. Pomału krystalizuje się sprawa tego, co powstanie w miejscu po zlikwidowanym w ostatnim czasie targowisku Flora w Jeleniej Górze.
Będzie plan zagospodarowania przestrzennego, tak musimy tą formułę przyjąć, bo tam nie ma planu zagospodarowania, tam był tylko wskazany obiekt wielkopowierzchniowy, jak była kiedyś taka euforia budowania galerii handlowych i tam też został ten teren wskazany. Teraz będziemy otwierali plan zagospodarowania przestrzennego i będziemy różnego rodzaju uwagi i też od projektantów, ale przede wszystkim od mieszkańców. To, co zostało zaproponowane przez mieszkańców, nie ukrywam, że mi się podoba.
Czyli co dokładnie ma powstać w tym miejscu?
Przede wszystkim wykorzystanie tego terenu jako teren taki spokojny, rekreacyjny, związany i z jednej strony i z ogrodami, i z przyrodą, a z drugiej strony też i jakieś elementy sportowe.
Czyli powrót do tego, co było przed II wojną światową.
Tak, czyli wracamy, czyli jednak, jak pan redaktor zauważył, często wracamy do tego, co było kiedyś, a po drodze ktoś zepsuł.
Oczywiście do realizacji tego pomysłu muszą jeszcze po drodze odnieść się radni. Jednak wydaje się, że będzie to czysta formalność. Jak podaje portal internetowy jelonka.com, podczas wtorkowego posiedzenia zarządu Związku Gmin Karkonoskich nie doszło do odwołania przewodniczącego Michała Ormana. Stało się tak, ponieważ ten punkt został przez większość wyrzucony z porządku obrad. Mimo to wójt gminy Mysłakowice nie zmienia zdania i już zapowiedział, że temat ten powróci na kolejnym posiedzeniu zarządu. Do tego czasu Michał Orman zamierza wstrzymać się ze wszelkimi czynnościami, które leżą w kompetencjach przewodniczącego.
Towarzystwo Karkonoskie zorganizowało konkurs filmowy AED Bo życie to nie film. Wczoraj poznaliśmy zwycięzców. Konkurs był realizowany w ramach projektu Promujemy Życie. O miano najlepszego walczyło 7 szkół podstawowych z powiatu jeleniogórskiego. Uczniowie każdej z nich mieli za zadanie nakręcić film popularyzujący wiedzę o zasadach użycia defibrylatorów AED.
Chcieliśmy, żeby we własny sposób, własnym spojrzeniem pokazali nam, jak oni to widzą. Dorośli bardzo często uważają, że wymyślili już wszystko, łącznie z kołem, a to nie jest tak do końca prawda. W inwencji twórczej dzieci i w ich wyobraźni tkwią czasem tak niespodziewane rozwiązania, które w miejscach, gdzie nie spodziewamy się już nic nowego, mogą raptem przynieść rewolucję. Nie powiem, że to znajdziemy w tych filmach, znajdą widzowie, którzy to zobaczą, ale chcieliśmy im dać szansę również kreatywnego zrealizowania swoich wizji, swoich możliwości w bardzo słusznym i modnym, popularnym ostatnio temacie.
W projekt oprócz Towarzystwa Karkonoskiego zaangażowało się Starostwo Powiatowe oraz sponsorzy.
Tego typu działania starostwo zawsze bardzo popiera. Zresztą pan Mariusz Synówka jest osobą, którą my znamy bardzo dobrze. Jest to znany działacz tutaj terytorialny i na jego wyzwania zawsze reagujemy pozytywnie. Wydział Oświaty włączył się walnie do tego, żeby organizować tą imprezę, a starosta powiatu jeleniogórskiego ufundował część nagród, które dzisiaj tu będą wręczone.
Zainteresował nas temat tej inicjatywy. Myślę, że to jest świetna okazja, żeby zobaczyć, jak młodzież jest zainteresowana takimi tematami. No i oczywiście, biorąc pod uwagę mój wiek, może będę mogli im kiedyś pomóc.
Wybór nie był łatwy. Nad wyłonieniem najlepszych filmów pracowało aż 20 jurorów. Policjanci, ratownicy, strażacy, goprowcy, sportowcy. Wśród nich był także Ryszard Kiełek.
Ja oceniam wysoko konkurs i do takiego faworyta zdecydowanego no nie miałem, przyznam szczerze. Wszystkie szkoły spisały się na piątkę, może nie na szóstkę, ale na piątkę. Ale tam dwie szkoły takie wyróżniłem, ale to już taka moja słodka tajemnica. Natomiast no, wielkie gratulacje i brawa dla pomysłodawców.
Film, który zajął pierwsze miejsce, miał 515 punktów, drugie miejsce miało tylko 510 punktów. Tylko 5 punktów różnicy. W związku z tym dwa razy przeliczaliśmy na piechotę, nie wierząc arkuszowi Excel, czy wszystko zostało prawidłowo podliczone, czy nie było jakiejś pomyłki przy wprowadzaniu jednej cyferki, bo to mogło zaważyć o kolejności na podium.
Ostatecznie pierwsze miejsce zajęła szkoła z Janowic Wielkich, drugie z Wojcieszyc, a trzecie z Podgórzyna.
Myślę, że to może można się dowiedzieć trochę o pierwszej pomocy No i poza tym sam ten film, jak już jest nakręcony, to mogą się też dowiedzieć osoby, które go obejrzą.
Nasi uczniowie mieli przeprowadzone kilka warsztatów na temat udzielania pierwszej pomocy. Film został nagrany, na którym też zostało pokazane, jak to trzeba zrobić. Na pewno w jakimś stopniu przyczyni się to do tego, że te osoby będą jakby no, mądrzejsze w tych kwestiach, może kiedyś odważą się, żeby takiej pomocy udzielić.
Bardzo się cieszymy, bo była to pierwsza taka sytuacja w naszej szkole, że nagrywaliśmy tego typu film. Była to dla nas niesamowita przygoda, bo było to dla nas bardzo ważne, bo teraz dużo, dużo osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważne są takie sytuacje i nigdy nie wiemy, kiedy one nas złapią.
Wszystkie trzy placówki otrzymały defibrylatory, zaś uczniowie upominki. Władze MZK w ostatnim czasie podjęły szczególne środki ostrożności, wszystko przez koronawirusa. Aby uniknąć jego rozprzestrzeniania, od początku zeszłego tygodnia czyszczone specjalnym preparatem są kasowniki, poręcze, uchwyty w autobusach i biletomaty. Zbigniew Rzońca, rzecznik spółek miejskich, informuje także o braku skarg pasażerów w związku ze zlikwidowaniem tzw. gorących guzików. Obecnie w autobusach to kierowcy otwierają i zamykają drzwi. Natomiast od dzisiaj przez przednie drzwi nie będzie można wejść i wyjść. Nasi kierowcy przewożą dziennie tysiące osób. Chcemy zmniejszyć ryzyko zarażenia się przez nich koronawirusem, powiedział rzecznik spółek miejskich. Ruszył kolejny sezon popularnego programu jednej z ogólnopolskich stacji telewizyjnych Dancing with the Stars – Taniec z Gwiazdami. Jego uczestnikiem jest jeleniogórzanin Jacek Jeszke. W 11. już sezonie programu ma przyjemność walczyć o Państwa głosy w parze z prezenterką telewizyjną Mileną Rostkowską-Galant. W pierwszym odcinku nikt nie odpadł, jednak w kolejnym już się to zmieni. Dlatego tancerz za naszym pośrednictwem chciałby Państwa o coś poprosić.
Witajcie kochani, pozdrawiam Was z sali treningowej Tańca z Gwiazdami. Kochani, ja trenuję tutaj już od samego rana razem z Mileną. Jesteśmy po pierwszym odcinku, przygotowujemy się do kolejnego, drugiego. Kochani, czekamy na Was, na Wasze głosy. Słuchajcie, nie jest łatwo, trenujemy codziennie po kilka godzin. Na tej sali pod się leje, ale się nie poddajemy. Potrzebujemy Was, jak zawsze. Kochani, pozdrawiam Was, telewidzów, telewizji Dami. I trzymajcie za nas kciuki. Pozdrawiam.
Rozstrzygnięto konkurs na nazwę Nowego Jelonka, który nie tak dawno został postawiony przed wejściem do jeleniogórskiego ratusza.
Internauci wybrali dla niego imię Rajcuś. Na tym nie koniec. W najbliższym czasie szlak Jelonka ma wzbogacić się o kolejne figurki. Rozpatrywane są lokalizacje. 1 maja obok Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego w pobliżu Książnicy Karkonoskiej Cieplice i Sobieszów. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową www.tvdami.eu oraz na profil na Facebooku TV Dami Jelenia Góra.